Cześć, siemanko, z tej strony Sebaster, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z Far Cry'a piąteczki. Dzisiaj w zamiarze mamy, tak naprawdę nie mam gotowego odcinka, tak? Dzisiaj to jest spontan jeden wielki, ale no co do spontanu, no taki jest zamysł właśnie, taki jest zamysł, żeby to zrobić w sposób taki, żeby było dobrze. Bo ja coś czuję, że John lada moment nas złapie i będzie problem. On lubi nas łapać, zauważyłem. Ale wróciła koszula, bo antagonista ostatnio był w koszuli. Więc stwierdziłem, że ja też wrócę w koszuli. Niech on się tutaj już ze mną nie dręczy. Zresztą koszula to jest bardzo fajny wybór do tej serii, bo ja widzę, że to robi też efekt. Co? Chyba nie o to chodziło. Jezus Maria, zdychaj dziadu! Dawaj, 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 dawaj. Chyba nie o mnie mówisz. Ej, oni jadą w moim kierunku, prawda? Bo jeżeli...
I'm almost hopeless. So, my buddy and me are sneaking around the Copperhead train yard, and we saw.
Siema, Dziunia. To do kuchty. Nie! No dobra, no. Najpierw John, potem reszta. A da się tak zrobić, żeby wszystkich czterech ich znaleźć? Bo ja bym tak chciał, żeby... Znaczy czterech, no. Panienka, moja ukochana. Brat popieprzony. W wojsku mu głowę chyba zmienili. Adwokat, ten co teraz go gonimy. O, tu też coś jest, tak? Co to jest za quest tam? Taka... Aha. To jakiś ten Nixon, ja tam żadnego nie znam. Nie, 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 zamknij. Jezus Maria! Radio Maria! Nie! Przecież ja co innego klik... Kurwa mać! No nie!
Ja na nich polowałem i prawie się udało. Prawie. Gdyby też nie moja ręka. Ostatnio trochę bardziej odczuwam, ale właśnie tak jak wspominałem, może w GTA, że lekarz mnie czeka, także tak lekarz mnie czeka. Ja mu im zaskoczę zaskoczę takim sposobem, że im na twarz skoczę. Chyba że znowu uciekają. A jakby to zrobić w ten sposób? Boomer dwóch naraz! Ależ to pięknie zrobił, proszę państwa. I bum! No i tak się to robi. Ej, on dalej siedzi splątany?
You saved our sorry asses, didn't you?
Siema.
Save me again, kid. Cult's getting real fucking clever. These sons of bitches are making me regret the day I eased up on their little schemes. I fucking knew this would happen. Doesn't make a difference now. Alls I know is we got people to protect. I know how to get back at the cult, but if we're gonna do it right, we need the Death Wish. That's my truck.
Kogo?
Problem is, it's sitting in a garage.
Mój stoi pod blokiem. Co? Co? Tu! To jest przecież... Merle! Januszu! Do krzaka się ukryj, w krzaku pogadamy. Ja im adam. No.
Lord, stroking. You in? Good. That's my truck. Problem is, it's sitting in a garage that's been overrun by those fucks.
Mój stoi pod blokiem, już ci gadałem. Ile razy się mam powtarzać? Ty jesteś jakiś niedorozumiały?
You head over to US Auto and get it.
Mój stoi pod blokiem.
I'll make sure the folks here are safe.
Nie ma czym się chwalić.
I'll meet you there and we'll go on a rampage against those asswipes.
Opel Astra w sportowej wersji, no ale 2002, trzeci rok. Obserwuj. No oni się tak uparli, kurczę. Gdzie masz te swoje auto, ziomek? Przyjacielu, cielu, cielu. Gdzie ty masz te swoje auto? Mhm. Mhm. Mhm.
Ożeż ty w dupę! Ciulu! Na górę! Rura! Ja nie mam apteczek! Koniec muzyki! Robi go. Ja was tu z zaskoczenia wszystkich wezmę. To jest ten garaż sławny? Aha, dobra. Ja mam taki plan. Ja mam plan. Mój plan jest sprytny. Panie! Toż ja tu jestem.
The heretics up there!
A myślałem, że tutaj jesteś, przyjacielu.
How you want to die, sir?
Jakąś apteczkę?
Evacuation or disembowelment?
Ludzie kochani, apteczkę! Jak nie ma? O!
I'm forsaking you!
Jak nie ma? A na to drugo? Czekaj, E. Nie, R. No wciskam R.
Pissing your pants yet?
Przecież mam amunicję, tak jest napisane.
Where's your dress, you little sissy?
Ależ to zrobił! Niczym w Asasynie. Ninja.
Ja myślałem, że wsparcie to nimi dadzą. Wiecie, jakie dali mi wsparcie gówniane.
Thanks for clearing that place, Dep. If we're gonna push Eden's Gate out of this county, we'll need our vehicles running smooth. That garage is gonna be a big help in keeping the roads clear of Peggy's. It's a big place, though.
Hey!
Might want to check and see that everyone's accounted for.
I could play this game all
Już znowu się strzelają.
Hello?
Spokój.
Anyone?
Takie coś, widzicie? Dobra. Porozmawiaj.
John marked me and then he cleansed me. But I don't feel clean, Deputy.
There's still a few people unaccounted.
Piłeś coś? John cię czegoś nauczył?
The most awesome game I've ever played.
Anyone seen the rest of my team? Great job getting this place back from the cult.
Siema.
My squad tried to defend the garage, but they were too much for us. We got caught and they locked us up. They were gonna decide if we go to John, Jacob, or Faith. If you could sweep the area and free the rest of my squad, I'd be obliged. I just need a bit of time to catch my breath.
Tak zrobię. No, tak zrobię. To najpierw to furę, panie, weźmiem, ogarniem. Coś tu jakoś się wejść dało. Okej, jakbym zrobił tak, tak. Jest dolary. Dolary, dolary. Otwórz wytrychem. Co jak, wiaderko otworzę wytrychem? A, to tutaj. Znajdź więźniów. Co się dzieje? Coś przecież miałeś zejść normalnie. Czy ty, Ciamajdo, potrafisz zejść? Jakiś jesteś niedowalony, czy...
Hello, this is... God damn it, Junior, this thing even recording?
Yeah, it's on. You're doing a great job, Daddy.
I know I'm doing great. You come from my goddamn gonads, son. I don't ever
Dobra, jeszcze tutaj coś może mają.
Hurry up! No time to wait.
I, kinda sorta locked myself in the crapper here. The key's somewhere around the counter.
To tak nie działa.
On the counter, maybe? Hanging on the wall behind the counter?
Heinekeny, te inne panie.
No idea how to keep a garage. I think the owner keeps the key behind the counter somewhere.
Still got a safe place, thanks to you.
A bym cię zatrudnił. Masz broń fajną. Tak w łazience się zamknęłaś, kobietko, no przecież.
Eden's Gate.
No i dobra, to okej. To sprawdźmy, co tu mamy na mapie za zadanie. Mapa, nie tab. Dobra, mniejsza większość. Od ten, odsiecz, a samochód? Przecież ja samochód miałem mu kupić. Znaczy dać. Tu gdzieś był, no. Salon gier, furgonet. A,
Truck's not here.
zawsze tak jest. Ktoś szuka mnie? Kto? Nie! Nie! Odejdź! Ja pierdzielę! Pal licho! Nie! Alaj. Ratunku! Uch.
If I were rich as Zip, I'd make a life-size toy car racetrack with loop-de-loops.
Mhm. Już miałeś kulkę w łeb dostać, gość.
We own it now. Thanks for your help.
Dobra, wypełniono misję. Zrobię to po cichu. Postaram się dla was. Ja. Już teraz byliśmy i wiemy, jak się zakończyła ta historia. Bo muzyka była. Stul pysk.
Wiecie co? Ja strzeliłem, a on nie strzelił. Yep. Czekaj do budowli. Guara mają. Chałupę sobie będą walić. No chłopie. Nie przesadzajmy. I boom, headshot. A, nie działa, nie działa. To już chyba wszyscy. I wyzwolono, proszę państwa, Rancho Seedów. Tak się gra. Assassin's Creed Far Cry 5. Nowy tytuł. Nie wiem, czy Assassin siedział w USA kiedyś. W Francji był. Piraci z znaczy... Tam Black Flag był, tak, tak, był. <laughs> Nie, nie. Aha, i questik jest, nie?
My home in the name of your little resistance. Ah, if those walls could talk. Well, more accurately, scream. Just know that I will get it back. Sooner or later. And when I do, maybe I'll hang your skin as a trophy above the mantle.
You're exposing all of John's secrets. Keep it up.
Dobrze, przyjacielu, ja czekam, aż przyjdziesz znowu.
You're a gem. Thanks for keeping this place. Oh, God. Did he tattoo you? Fuck. I can't imagine someone doing that to me against my will.
Co, ktoś mnie wytatuował? Ja tatuaży nie lubię, nie mogę.
Only you could have. John's baying for blood. Thinks he's gonna hand deliver us to the rapture.
A ty masz jakąś misję, tak?
Self-sufficiency is king.
Thanks for helping. If you know Grace, you know she does not fuck around.
Dawaj.
Any gear she's got stored at her place is gonna be top of the line.
To każda tak mówi na początku.
If it survived the fire, that is.
A potem wychodzi jak wychodzi. Ktoś tu ma tego questa, czy nie? Ojej, to zwykły dzień przy Far Cry'u. O Jezus, jeszcze tutaj ciemne chmury. Sid wysłał do mnie, zaraz będzie problem z internetem pewnie. Nie ma nic z tego dobrego.
What's up, guy?
Porozmawiaj z nim.
Thanks for helping us dig in here.
Siema.
Deputy, they must have taken off with the death wish.
Zastępca chyba buchnęli nam.
That's bad news. It's got an M60 loaded onto it.
No!
Wait, Jesus!
Co? Kto?
Yo! I see you! You can't hide!
Ja wiem, że nam buchnęli. Nie, paniucy cały czas za mną chodzą, nie dadzą mi questa zrobić. Dobra, spokój! Już mnie tu nie ma. Stój. Rozmowa.
Okay, listen up. It's got an M60 loaded onto it. We gotta get it back before the cult goes around making Swiss cheese out of everything. Thing guzzles gas the way I do beer. If we're lucky, the Peggies are filling it back up. Check the Golden Valley gas station. It's the closest one.
Co? Na stację?
Deputy, you near Golden Valley Gas? Is my truck there? It's gotta be. Peggies wouldn't have made it that far.
O, w prawo odbij! W prawo, Sedek! Sedek, w prawo odbijaj! Ja pitole!
We got Peggies.
Jak się oddala?
Not a good spot. I'm on the move.
Gdzie ono jest? Pędź, kalina, malina, pędź!
Well, still breathing.
Uff, udało się. Miało nie być muzyki, co nie? Miało. Prawa autorskie będą, jak nic. A może to nie wiem, jak ja to mam zrobić, żeby było S, ale... Jak jest, tak jest, niech będzie i tyle. Dostarczymy te auto i starczy na dziś.
Safety's off.
Co mam? Życie niemiłe. To też możesz strzelać? Nie, nie, przepraszam, nie taki był zamiar. Jeszcze więcej posiłków.
You fuckers!
Co oni? Głodni są? Posiłki, posiłki, posiłki. Będzie posiłki. Zjadę cię. Ach, nie udało się. O, tego ocalić trzeba. Bo będzie. Nie rozjeżdżaj publiczności tam swojej, bo nie wolno. Publiczności nie rozjeżdżam, tylko jakichś takich kretów takich. Pakuj się.
Hit the gas, kid. I'll shit.
Jakiej budowli? Gdzie my teraz?
This fucking cult. I knew before everyone else the seeds were a bunch of bullshitters. I started pressing them early.
No właśnie wciula mnie tu robią wszyscy w tej grze.
Next thing you know, I get in trouble for being too hard on Eden's Gate. Believe that shit? Only choice I have.
Co? Jak pojazd utracony? O co chodzi? Przecież ja go miałem! Moi kochani, jak widzicie, nie wiem, co się stało. Zostałem bez pojazdu.
I see you, kid.
May want to reconsider what you purchase.
Woo!
Rates of obesity are continuing to rise in Montana, but at a slower rate than most of the rest of the country.
Is it ever good to see my wheels? Hit the gas, kid. I'll shoot.
If we can improve on that,
This fucking
Jak chciałeś kierować, było trzeba powiedzieć, że chcesz kierować.
we'll go a long way toward improving health in our state.
cult. I knew before everyone else the seeds were a bunch of bullshitters.
Także Far Cry, Ubisoft.
I started pressing them early.
Ja zadzwonię, pogadam, wyjaśnię błędy.
I started pressing them early. Next thing you know, I get in trouble for being too hard on Eden's Gate.
To jest... No.
Believe that shit?
Już, ale już chociaż jest tytuł, kurczę.
I started pressing them early.
Assassin i znikające auta.
Next thing you know, I get in trouble for being too hard on Gate.
Nie wiem, czy byli dobrzy, czy źli, ale...
Believe that shit?
Nie wysiadam, bo mi znikniało.
Only choice I had was to prep for what was coming, so I decked out my place. Stocked up 10 years worth of food. Put together air and water filtrations.
Znowu taksi, znowu taksi, znowu szybko i wściekle.
I was at it for months. Ready to stick it out. Should have seen the looks people were giving me, like I was some kind of lunatic. But looky who was right! Merle fucking Briggs! Of course, cult came and pulled the rug out from under me. I lost everything. So here I am, riding with you in the surprise, shit stains!
Co?
We're about to go full measure on your asses!
O, w końcu coś dla mnie.
Merle comes prepared! You're all <laughs> That's it, kid!
Chyba nie o to chodzi.
Steady! Steady! I still see a few bliss tanks!
Jeszcze coś tu zostało?
All the Peggy grab assing you do here, you can forget it!
Tu ktoś jeszcze... Tu ktoś jeszcze jest? Pu, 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 pu. Dobra. Trzeba to tradycyjnie. Dobra, wy się tu walcie. Ja idę do domu. Ej, bomb headshot. Po co ci to było? Trzeba zbierać rurkę.
Going up!
Buje, tak. Zbieramy wszystko.
Hey, I'm scooting! Come on, I smell the demon here!
Słyszę i z lewej, i z prawej to ktoś strzela.
Nothing left but smoke and bullet holes!
No i po co schodzisz? Po co schodzisz?
Sweet, sweet vindication.
Przepraszam. Ale to był headshot.
Can't stand this shit! Ah!
Ja cię zreanimuję, przepraszam, ja ci w głowę nie chciałem strzelić, ale headshota dostałem <laughs> zawodowego.
You're a natural, kid. The death wish is yours.
Dzięki, wiem, że mam wrodzony talent do strzelania headshotów.
A wild coyote such as yourself can do a whole lot more damage to the cult with it than I can. Say hi to Dutch for me next Time you see him, will you?
No i super, udało się wygrać ten pojedynek mistrzów. No i co? No co ja mogę więcej powiedzieć, moi kochani? Zrobiliśmy swoją robotę. Nie strzelać, ja już nie chcę dzisiaj. Ja już chcę przerwać nasze nagrywanie, bo odcinek będzie zbyt długi. Także moi kochani, zostawcie lajka pod odcinkiem, subskrypcję i pamiętajcie, jak najwięcej oglądajcie, bo im więcej oglądacie, tym więcej dobrych filmików macie oczywiście.
Clutch Nixon.
Także wielkie dzięki i do zobaczenia w następnym odcinku z Far Cry'a.
A lot of time and money spent on a guy who did his damnedest to melt his face.